Cześć, z tej strony Michał, autor powieści fantastycznej Epika. Ostatnio w ramach cyklu o self-publishingu wspominałem o redakcji, ale po redakcji jest też korekta. Korekta, żeby ostatecznie tekst wygładzić i doprowadzić do ładu. W tym bardzo pomogła mi Karolina Przybył, Gabinet Słowa, tutaj również serdecznie pozdrawiam. Tak jak wcześniej praca nad tekstem zredagowanym, tak tutaj praca nad tekstem skorygowanym przyniosła mi bardzo wiele frajdy. Myślałem, że gdy będę czytał tą samą powieść pisaną przez samego siebie po raz enty, szlag mnie jasny trafi po prostu, ale nie, <laughs> nie było tak źle, ponieważ znowu korektorka Karolina czyniła bardzo wiele cennych uwag stylistycznych, no gdzieś tam oczywiście interpunkcja i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że to, co już było wcześniej wyrafinowane w ramach redakcji, uzyskało ostateczne, gładkie szlify. Także znowu była to fantastyczna przygoda podczas pracy z tym skorygowanym tekstem. Znowu mam też nadzieję, że bardzo niebawem będę mógł zrobić update'ik na ten temat, ponieważ mocno szykuję się już do tego, żeby wydać pierwszą część Epika. Będę aktualizował informacje w tym temacie. Prawdopodobnie na początku listopada albo pod koniec października przekażę najświeższe informacje. A póki co pozostajmy w kontakcie, śledź proszę moje media społecznościowe. Za każde serduszko, łapkę, udostępnienie czy komentarz jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Pozostajmy w kontakcie, trzymaj się, hej!